Wiesz, co to jest?
No to jest macewa. Więc albo pan Kazimierz Szutkowski był Żydem i celowo tak zrobił, albo po prostu kamieniarz się lenił, wziął macewę, ale to wtedy z drugiej strony by zrobił. Dlaczego wykorzystał? Nie mam pojęcia.
Moje wyjaśnienie jest mniej więcej takie, że prawdopodobnie ta macewa była gdzieś użyta do wymurowania jakiegoś chodnika albo wymurowania jakiegoś fragmentu drogi i ktoś przejeżdżając wozem doszedł do wniosku, że ma pod ręką kamień wyszlifowany. Tu na dobrą sprawę można odczytać nazwiska. Tutaj mamy tylko Haja.
Zmarł dwudziestego dziewiątego lipca. Prosi o zdrowaś Maria. To pamiątka od żony. czterdziesty czwarty rok.